Hello, Mazzz z tej strony i witam was w moim kolejnym odcinku z gry Terraria. Jest ze mną dzisiaj KriiZu i Echo.
Siema.
Hello!
I mamy zamiar dzisiaj zacząć wyjątkowo ambitnie, gdyż mamy zamiar pokonać mózg Cthulhu. Echo, czy możesz czynić honory?
Ale które? Może tu.
Obojętnie które.
E, dynamit. Raz. Puf.
I wracaj do nas.
Pierdolać!
<laughs> Jest.
Chyba idzie. Od dołu.
Dobrze, że mam te przenikające strzały, to wszystkie oczka nawalam.
No moje waterboltsy też są przenikające.
Au.
Jak to? Znów kursor zgubiłem.
Też się sobie gubię.
Już się to zaczyna.
Bo tu jest czerwono.
A, no ma.
Bo tu jest czerwony, a ja mam kursor niebieski. No.
O.
W ogóle są takie cztery jeszcze te pseudo-duchy, jak się patrzy.
No.
No, ale trzeba atakować tylko...
Takie...
Ale to jest tylko, to są tylko złudzenia.
Czyli w miejsca, które może się tepnąć ten... Oko. Oko, kurwa, z mózg.
A, słaby, kurde. A to już ci pewnie pierwszy padnę, to jeszcze życie.
Jest?
Oby nie.
No. Tak.
A.
Zostaje mu jeden H P i robi nam kamikadze.
Tak.
Yeah! Mózgczek pokonany. To co, skusimy się na jeszcze jednego?
O, treasure bag. Dlaczego otworzę sobie treasure baga?
Ja też.
O!
Eee... May confuse nearby enemies after being struck. Okej. A wy co macie?
To samo właśnie, tak Guardian Brain of...
Taki, taki malutki, malutki móżdżek.
Też to mamy.
O, i sporo Crimtane Ora, robi się.
Dużo... Tak.
Tylko nie wiem, Descent, za co bym to wrzucić? Nie mam za co. Dobra.
To co, jeszcze jeden móżdżek w takim razie.
Jeszcze jeden.
Eee, Okej.
Dobra. Po pierwsze pójdę sprawdzić, co tam wypadło.
Ja mam tutaj dwa serca.
Poszło całkiem sprawnie, nikt nie padł.
E, ten pistolet.
No, to dobrze. Chociaż nie no, w sumie mam na tyle many, żeby dać radę jeszcze jedną walkę rozegrać. I proszę bardzo. Pach.
Już?
A w ogóle weź Echo co, to, co tam zostało z tego...
No wziąłem, wziąłem pistolet.
A, wziąłeś.
Powiedziałem, że biorę na nagraniu, sobie sprawdź.
Pistolet. <laughs> Dobrze.
Okej. Uważaj tam.
Chwila.
Okej.
Okej.
To ja mam ostatni.
Poczekaj.
A co?
Crimson Heart. Co to jest?
Ja tutaj czekam sobie na was.
Okej.
Jak to? Chyba się nie udało. Udało się.
To...
A jest.
Coś dziwnego mam.
Co?
O, o, mózg jest tutaj. U mnie.
To.
E, to dawaj, no.
Help me.
No to wyłaź stamtąd tutaj.
No. Czekaj. No,
No i pie pierwsza śmierć.
no pierwsza śmierć, ale ee, ta woda mnie tak spowolniła.
<laughs> No, straszne odpalanie do wody.
Trosz, troszkę źle to rozegrałem.
No bo to jest na biomie zimowym.
No niestety. Dobra, przetrwajcie tam chwilkę, się tepnę.
Hmm.
Ale <laughs> nieźle zwaliłem.
Zdarza się.
No zdarza się. Tylko oczywiście ten spawn nie mogliby nas poinformować kiedy.
No, chociaż jakiś mały licznik, żeby było wiadomo ile.
No malutki. Dzień dobry.
Okay.
Mogłeś się uleczyć.
Mogłem.
A to w sumie jest ten, ognisko.
Od czego mam potiony?
Dobra, ten razem się na mnie nie rzucił. Dobra, nieważne.
Okej.
W ogóle jakieś tis-, y, tissue sap, czy jak to się zwie, cały czas znajduję, nie wiem co to jest.
Co?
Zaraz wam dropnę, jak skończymy z tym gadać.
O, nie miał.
Akurat Traveling Merchant musiał przyleść.
No co ty? Jak z Chyziem jeszcze i z Kratosem na dżungli eksplorowaliśmy, to poszliśmy na dżunglę, jesteśmy na dżungli, Traveling Merchant przyszedł.
No, w tym samym momencie, kiedy weszliśmy.
Aha. No, powiedzmy, że się udało.
Um, a gdzie jest jego lód, bo nie...
I tym razem to samo. Tylko więcej surowca.
A.
To w sumie dobrze.
No. O coś takiego, co to jest? Do czego to jest?
Eee, to możesz dzięki temu crafcić na przykład kilof.
O właśnie.
Aha.
To jest to, co nam było potrzeba.
To, to, to sobie z, zachowaj, bo to, to tylko z tego bossa dropi.
No.
Okej.
Eee, wiesz co?
Co?
Okay.
Bleh.
Brrr, fuj! Mózg ma na głowie zielony, już spleśniały.
Mój.
Weź to zdejmij.
Ej, bo tutaj są jakieś fajne materiały, tak widzę. A właśnie, Maziu, bierz swoje te rzeczy tutaj po prawej.
No już, już, już. Filunia.
Oko.
Okej. No najgorsze, że to też nie oświetliliśmy. To ciężko było mi cokolwiek dotrzeć. Sześć golda tutaj było aż.
No, twoje.
Okej. Ja nie sądziłem, że aż tyle miałem.
Bogaczu. <laughs> No. Ile golda
Um,
Ale to jest dziwne.
tu zdobyłem? Ej, w ogóle mam przy sobie dwadzieścia siedem golda. Wracamy?
ty to nieźle. Czyżby to...
Widzisz to, co za mną cho chodzi i nie mówię tu o żółwiu.
Ej, bez kitu, jakieś sety to był.
To jest nowe zwierzątko? Znaczy...
Serce.
To jest, a to jest ono, to jest... A, to jest ten, co atakuje?
Nie wiem. Sprawdź sobie. Chyba nie.
A, czekaj, ale... Aha, jest tu. Summon Heart Provide Light. A, ono, dość, ono świeci!
E, skąd wy to macie?
No Echo mi wydropiło z treasure baga.
A, farciarz.
Tak?
No.
Tego nie mam.
Nie, nie, z, z tego, z oczka, z kuli.
Kuli. A w sumie faktycznie, przecież jak ja zniszczyłem kulę, to tam widziałem, że takie, o, takie coś wydropiło.
Z kuli.
To może jeszcze jednego robimy?
E, mi się... Ja mam jedną manę tylko.
Ja jestem za.
Aha.
Mana potiona.
To może cofnijmy się na, na chwilę do bazy.
Ja nie mam żadnego.
Bo ja bym pozostawiał trochę ekwipunku.
No dobra, to chwila przerwy z walkami.
To chodź do mnie, czekaj, zobaczę tylko coś.
E, ja też mam sample.
Tego pikaksa.
E, ale ty jesteś tam w domu u siebie, to... To później. O, ja mam w ogóle banner. Flower banner.
Zaraz podskoczę.
Jak Blood Flower. To wiecie co? Ja ten banner może powieszę w arenie.
O, no.
Przyda się.
To go powieszę w arenie. Um, um, KriiZu, ty jesteś do walki w melee, to masz.
O, dziękuję, że tu mi dałeś.
E, taką włócznię. Taką fajną włócznię.
O, ten, czekaj, o, widzę, Rotten Fork, dzięki.
Taka długa dość, więc... Um, znaczy długa, no. <laughs> Widziałem, widziałem dość dłuższe oczywiście.
A, no to tam. Aha, właśnie, masz jeszcze to, banner i ten masz.
Ducha? Ducha? A nie, królika. Nie wiem czemu ten, nie wiem czemu ten królikowy baner wygląda jak duch.
Króliczek. Masz, aha. To jest chyba trzynaście, nie wiem, jak, jak chcesz, to masz jeszcze sobie...
Dziękuję. Nie, starczy.
Masz jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ta? Na pewno?
No, żeby ci starczyło, bo ja i tak teraz raczej nic nie będę robił, więc... Co to mogę? Blood Butchera mam. Nie, nie mam takich chyba.
No bo ja to sobie zrobię w takim razie zbroję.
Nie, nie trzeba. Rób, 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 ja, ja to zrobiłem.
Ja na razie nie robię zbroi. Ja zrobiłem sobie... Ja na razie zostaję przy złotej.
E, Zabrakło mi barów.
Um, ile?
Chce ktoś plat platynową zbroję?
Łatwo.
A ile defensa daje platynowa zbroja?
Barów? O, dziękuję. Korpus sześć.
A to ta z Crims...
Mój daje pięć. No to daj mi ją, bo ja mam słabszy.
Dobra, pora posprzedawać.
Platyn, platyn, platyn.
Okej. O i teraz mam dwadzieścia cztery defensa.
Nie wiem, czy...
Okej, dziękuję.
Nie wiem, czy czemu platyna jest lepsza od złota, mimo że to jest ten sam poziom.
Bywa. Ale może jakiś inny... Nie no, bonus, set bonus, cztery dodatkowe defensa. A tamten miałem chyba podobnie. Albo miałem może większy nawet, nie wiem. No nieważne.
Dobra, resztę chowam do skrzynki.
Mhm. Um, gwiazdki. Odłożę do jakiejś ze skrzynek. E, Echo, jak chcesz, to w tej skrzynce, którą mam otwartą, są gwiazdki. Możesz sobie wziąć. I właśnie, i jeszcze potiony miałem sobie załatwić. Tak jest. No może przy okazji dowiem się, czy jak zrobić większe.
Jeszcze w którejś skrzynce były gwiazdki.
Na pewno.
Większy potion. A, z grzybkiem, dobra.
A tu, w, tu w środkowej czternaście jest ich jeszcze. Dobra, mam dwadzieścia trzy. Do tego kupić strzały.
Um, Okej. No, będzie. Zrobię sobie lepsze potiony. Mana potiony i...
Echo, ty chcesz te żółte gwiazdki, tak? Pan stary zwykłe? Czy przerobione już?
Żółte, żółte. Żółte, nie, przerobione mi do, do niczego nie są.
Czekaj, rzuciłem je i one zniknęły.
Bo jest dzień.
Ale, no właśnie, Kratos.
Zapomniałem.
I, i dlatego ja zostawiam w skrzynce.
I
Dziewięć gwiazdek zmarnowałeś.
Jakie dziewięć? Nie, ja swoje dałem.
E, ale w skrzynce, której ja tu zostawiłem...
ja wziąłem.
Wziąłeś, dobra.
No spokojnie,
Myślałem,
Wziąłem, wyluzuj.
Maziu.
że Kratos je przeniósł.
Nie, nie, ja swoje tam miałem dwie te.
Nie.
Zapomniałem o tym, że one znikają gdzieś.
Masz nauczkę.
O. No dzisiaj już nic nie dam dla tego, dla Echa.
W ogóle, właśnie, odłóżcie swoją kasę.
O! Stworzyłem. Masz jeszcze baner.
<laughs> Dwa, dwadzieścia pięć golda.
dwadzieścia osiem.
A ja mam w tym
W sumie mam czterdzieści jeden.
W sumie mam trzydzieści jeden.
czterdzieści dwa. czterdzieści dwa.
pięćdziesiąt jeden.
Aż ty.
Staję się coraz bogatsi.
A jakie bronie mam teraz? Jakie, jaką zbroję? Bo...
Shop. Dobra. Yy... Dzień dobry.
Witamy.
Wziął ktoś bombę?
No ja mam, ja cały czas noszę ze sobą bomby.
Aha, okej.
Dobra.
Nie.
E,
Wcześniej, wcześniej nie miałeś i przy po lewej jest coś.
miałem.
To czemu mi nie kazałeś?
To... <laughs> Bo cię po prostu ładnie poprosiłem.
Detonować.
Ale sam przecież dokopałem się do serc, nie?
Aha. Dobra. Pop. Trzy, dwa, jeden.
O, o. Screens around you.
Uff.
Um, jeszcze jedno zostało, tak?
No, znowu ten.
Okej. I mam teraz własne serce, które będzie przywoływało mi światełko.
Cały jesteś Echo?
Super. To sobie od razu wyekwipuję. Oj! I feel confused.
Jakiś zdziwiony.
I feel confused. No bo mam ten... Um, no mam to akcesorium.
Wiem.
Gdzieś jeszcze jestem?
A nie wiem. To by było głupie, jakby nie było.
Serce?
Czy głupie, to było niefortunne. Jest! Nie, czekaj, to był stół. Shit.
To tutaj zostawiłeś kolejne serce. Będzie dla KriiZa.
No to ja wezmę. Nie wiem, gdzie on jest?
Masz.
Okej.
Masz już?
Tu.
A myślałem, że to ty je podniosłeś, a to swoje znalazłeś. No ludzie, serio? Nie ma tu więcej? Co mi mapa powie?
Tutaj... Nie, gdzieś tutaj chyba po prawej było, nie? Czekaj.
A tutaj? A nie, to nie jest to.
To jest stół.
Nie ma. Heh, niefortunnie.
To bierzemy drewno i idziemy na tamtą a, arenę? To znaczy ten y, Crimson?
Znaczy tam zrobić arenę chcesz.
Tak, tam zrobić arenę.
No dobra. W końcu meteoryt wylądował.
Ciekawe gdzie? Widać na mapie?
Eee, ty, dobre pytanie.
Nie? Będzie widać jak sobie, jak to znajdziemy.
Odnajdziesz.
Bo mapa się akurat nie aktualizuje. Bez twojej
Gwarancji.
Obecności.
Hmm.
obecności. Bez twojej ingerencji. Ładnie powiedziane.
Bardzo ładnie. To wręcz poetycko.
Maziu, ty masz królika, to czemu go nie, nie używasz?
Słucham. Bo jeszcze nie jestem przyzwyczajony, dopiero co go dostałem. <laughs> Niech to, tędy nie przejdę.
Szkoda, że mój slime nie jest tak szybki.
Ale twój za to bounsuje świetnie, więc cicho.
Wysoko skacze i tak tam.
W ogóle Maziu, dzisiaj dwa razy walczyliśmy z tą, z królową pszczół.
Słyszałem o waszych przygodach.
No.
<laughs> I słyszałem też, że nieciekawie wam poszło.
No, nie jest tak nieciekawie, no. Bardzo nieciekawie.
Niech to prawie nic nie widać.
Te serca są słabe, jeśli chodzi o światło.
No w sumie oświetlenie nie jest jakieś super dobre w tej grze. W sensie te mm, potworki... Mało który potworek daje dobre oświetlenie, o.
Fajnie by było, gdyby właśnie jak już się za nami to ciągnie, to żeby dawało oświetlenie na nas, jak z lampki bi- biurkowej, a nie jak...
A.
A nie to, co już zwiedziliśmy.
A nie to jak... Zgubiłem wątek przez siebie, kurwa. Co zwie- zwiedziliśmy?
To co za nami.
Chodzi ci o to, że serce nie rozświetla na drogę przed nami, tylko za nami.
R- raczej wokół siebie.
Tak? Serio? Aż tutaj robak doleciał? Tyle gwiazdek.
Zwykły. Z butami chodzenia po wodzie to ten slime <laughs> ma mniej tej... Mniej O P statystyk.
Okej. Barwnik, zawsze coś. Co, co z tego, że różowy?
Czemu ja tego nie wziąłem?
Za szybki jesteś, <laughs> hehe. Ziu. Ziu. Twoje terrarium, co tu zostawiłeś?
No.
Hop, hop, hop. Oczko, puf. Ja prawie trafiłem.
Mansi, Mansi.
A ty, KriiZu, myślałeś, jakiego byś chciał wierzchowca?
Sztuka.
Pszczółkę chcę.
No, pszczółka fajnie lata przynajmniej.
No. No i patrzcie, dogoniłem was.
To znaczy... Nie wiemy o tym.
Jestem już miły.
Dogoniłeś, bo co? Bo ja na wolnym slajmie sobie spaceruję.
Tyle tych gwiazdek znalazłem. Super.
Właśnie mam trzy kolejne, więc teraz muszę coś podać, nie? Chociaż o.
Później dasz.
A później pewnie padniemy czy coś.
Dobra, to co? Arena gotowa. Um, szukamy.
No już chwileczkę. Na dole jest jedno takie ładne, tylko ja sobie przeszukowywuję poty.
No, przeszykuj.
Tam. Uwaga.
Ja przeszykuję chmurkę. I możemy zaczynać.
Już.
To wystarczy. Już dobra.
Królik zespawniony. <laughs>
Ech.
Mózg przywołany. Okej. Waterbalksy.
O Jezu, jeszcze mi się...
No i mi się skończyły te.
Strzały?
No, miałem sześć strzałów. Na poprzednim wywaliłem prawie ze sto.
Okej.
Dałem ci boczka. Z tego, na Steamie masz chłop.
A. No, to muszę potem sprawdzić.
To jest szybko nawet. Od C. Teraz będę uciekał z złego piku.
To jest po prostu jedna komenda.
O fuck, tam się. A.
Teraz aż mam dy dylemat, który jest prawdziwy.
Gin poszło.
Już zabite? A, no.
Treasure bag, który mi wydropił znowu to samo. <laughs> Au, boli, boli.
Pressure bag, który dropnął mi... O, plus dwadzieścia many chcesz, Maziu?
Co?
Plus dwadzieścia many daje.
Ale co?
No ta główka taka, brain. Jego mózg.
E, ale defensa mi trochę skraszuje. No ale pokaż ją.
Yy, skraszuj.
W sensie... A ta, ale ja ją mam.
Bo mi się nie... Aha, dobra.
Tylko że... Tylko że czekaj, czemu moja nie daje dwadzieścia many? Ty to, to wiesz co, to daj mi ją jednak, bo ja widzę, że to jest tylko dodatek.
Masz.
A ja ci dam moją, która daje e, damage'a. I ja sobie ekwipuję z większą ilością many.
O.
Masz po, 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 po
Właśnie widzę. No i tu się szybko.
Powiedz kiedy.
Też chwila. No dobra.
To sobie poświetlam. U.
Okej.
Broń? Jakoś broń zdobyłem niż sto tych. Dobra.
No przywołuj.
O, tutaj jest jeszcze jedno na dole.
No. Ale nie było słychać wrzasków.
Uwaga.
O. Tu są jakieś magiery. A proszę. Gincie dziadostwa. Mamy prawie.
Przynajmniej dużo tego crimsonowego materiału.
Ja mam wrażenie, że jak on tutaj używa nawet tego ataku, żeby nas pomylić, to on cały czas i tak e, jest w jednym miejscu. Jejku, ile golda? dwadzieścia sześć. Ale cały czas mam to samo.
Ja mam zwykły Brain of Confusion zwykły. Hmm.
Cały czas to samo mi dropi.
No.
Yy.
Trochę smutne, mogliby dać coś innego.
Smutam.
To jest.
Wziąłeś to moje chyba.
Hmm? A, tak, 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 okej. O, sorry.
Mój mózg jeszcze jeden. Jak to brzmi?
Mój mózg.
Dobra, zostawimy sobie resztę na kiedy indziej, bo nie musimy wszystkiego załatwiać. Na przykład przecież e, Hyzio na pewno i Geralt też będą chcieli z nimi powalczyć, więc...
No chyba tak, no.
Okej.
O, Dajblum.
dwadzieścia dziewięć golda zdobyłem.
Ja trzydzieści bez sprzedawania jeszcze.
Ja dwadzieścia sześć.
Sprzedać. Tak, to mi się na pewno nie przyda.
No to ładnie. O, a pięćdziesiąt osiem golda in, in total. Super.